Swoja psycha podziwia kobieta i to piękno swoją miłością, że właśnie to miłość jest stanowienie swoja psycha, to co wiem, jak pojmować swoją miłością, którzy chcieli to zaburzyć, żeby patrzeć nienawiścią i tak dalej. Z czasem uzyskiwano w odniesieniu do natura, kwiatki, drzewa, miłość, myśl o miłości, miłość ku miłości, ku realizacji, cokolwiek któraś tam gada, to też mówi się mową, że to nie moje żony, nie moje córy, ja u nich nie byłem, to jakieś szpiegowe. Wyjdę rano, zrobię nagranie tu od strony ulicy, że już mowa zwierząt i odniesienie do drzew i to dużo powie. I moja mowa. I tyle wystarczy. Że ja tutaj z nimi nie rozmawiałem przez żadne te ściany, tyle co słyszałem, coś tam próbowały, same sobie ciągle próbowały jakoś naciągać, zaciągać nasza psycha w swoją stronę i że my coś mówimy, myślimy, to oni w swoją stronę, że jakby rzekomo mówimy, to jest gwałt, to był gwałt. Gwałt psychiczny, robili to, ja rozpoznałem, to robią starszym, to jeżeli to robią prawdopodobnie starszym, to strasznie okropne, a najmłodszym to w ogóle okropne przekropieństwo, bo są niedoświadczeni i myślą, że to jest po prostu, że tak to wygląda, że to jest ewolucja i że tak ma być i że tak będzie w ich życiu, to na to się godzą, choć nie chcą w pełni swojej majestatu swojego w odniesieniu do bycia wśród chrześcijan uczestniczących, do realizujących dzieło prawdziwe chrześcijańskie w odniesieniu do uczestniczenia, rozpoznania księdza w Kościele rzymskokatolickim, gdzie czują się bezpiecznie i pewnie, potem wracają i znowu są bliżej ognia jakby upieklione. Zwała genetyczna. Zwała rozwojowa. Słowo nie rozwojowo fajnie, tylko niepełnia, nawet zaburzenie w ogóle zwała. Gorsza jakościowo humanoidy. Nie na linii produkcja, tylko w ewolucji. Względem Jana Pawła II, którzy się zaburzać, jakiś chłopiec też, że rzekomo coś, jakiś podsłuch, że rzekomo dziewczyny jakieś rzekomo demonizm, któraś strona, że rzekomo na mnie siedziała jakaś kobieta, rzekomo żona mają być tak potraktowana, czy potraktować, rzekomo demony jakaś to głowa, rzekomo mnie to dopełnia, ma jakaś zagrywka, rzekomo te dusze rzekomo gdzieś mają się pojawić, któreś jakoś mają zagrywka, bo jakieś demonizmy, demony, bo któreś mają gdzieś na sumieniu, bo coś tam gdzieś tam z czymś, coś robiły, coś tego i do kościoła, Jan Paweł II mówił, powiedział, do kościoła rzymskokatolickiego, do księdza pójść się zaprzyznać i dać spokój mnie i innym też, tym ciągłym babłaniem i ogniem i bagnem. Ja to tak słowę, bo tak to czułem. Już nie używając słowa na K czy na S, odejdźcie ode mnie, demonice. Przestańcie zaglądać tutaj. Jesteście niemiłe, niedobre, niegrzeczne. Niedobre jesteście, złe. Przestańcie zaglądać. I jakiś chłopiec chciał się wpasować, że kiedy takie rzeczy pojmuję, czy poglądam żywicę miłością, to chciał gdzieś pewnie zaugiwać któryś, że mi to <clears throat> daje to widzenie takie dobre, bo kiedy uzyskuje swoja pełnia, To jest takie dziwne wrażenie, po prostu swojego uzyskiwanego, to jest jakby wrażenie też nie dla niektórych może być, że i dobrze powinno do tego podejść, czy to nie jest pętanie. Że znowu uzyskuje siebie pełnia, uwolnienie od opętania, czy to nie jest pętaniem. Niektórzy wolą pozostać już takimi w piekle, że się nie godzą na jakieś tam uzyskanie jakiegoś tam demonizmu, czy jakieś zagranie dziwne, czy coś. Najlepiej mówię, realizując to inteligentnie, modląc się, zamadlając, realizując chrześcijaństwo, ten swoim przodkiem przodków i podziwiając, pokazując się kamerą, mówiąc PESEL, swój imię, nazwisko, numer PESEL, ja tak robię dla swojego stanowienia bezpieczeństwa. Ktoś powie, że to jest niebezpieczne, mówi swój PESEL. Jakie niebezpieczne? Ktoś, kto użyje, to idzie w tym. Oczywiście nie powiem dziecku czy komuś tam, tylko normalnie do kamery, nagrane, powiedziane, zostawione. Dzieci pouczane, co można, co nie można. Zagrywka, że dziecko nie wiedziało, że użyło coś tam, to i tak dziecko za to odpowiada, idzie do domu dziecka, czy tam do jakiegoś sądu i tak dalej. Nie po to, żeby używało i zagrywka jest zabrana, gra zwłoka w czasie, bo i tak jest rozpoznane dużo szybciej, prawnie i tyle. Że ktoś użył, że pan w sądzie, żeby się pojawił, że na przykład, że użyty jest pana PESEL albo coś tam, coś tam. Mnie to nie interesuje, że ktoś użył. Ja swoje interesy stanowię interesów. To ten ktoś niech zjawi się tam, gdzie ja będę. W sądzie. Tam nie, to gdzie, to jak, to co? To po co ja? Zrobił. Mój numer PESEL to mój numer PESEL. Co ja zaświadczę, że mój numer PESEL, nie macie śmiesznie, urząd wie, że mój. I tyle. PESEL to mój PESEL. Stanowi numerację, bo Konrad Bizon to jest na Facebooku różnych wielu. Widziałem, sprawdzałem. Numer PESEL jest jeden. Na szczęście. Ułatwienie dla świata chrześcijan. Każdy ma swój jeden, wyjątkowy. Człowiek uzyskuje swoja pełnia. Niektórzy tak przedziwieni, czy to nie spętają, też trzeba uważać. Najlepiej odniesienie do natura. Sport, natura, zapachy, smaki i stanowienie bezpieczeństwa swojego właśnie ewolucyjnie, funkcje psychiczne, zmysłowe, to też są właśnie kognitywne, to też są ważne, istotne, to też są właśnie psychoruchowe, krążeniowe, krążenie. To jest też prysznic z rana, polecam wziąć ciepły, łysa głowa. Jakby dla dziewczyny stanowienie bezpieczeństwa, choć uwielbiam długie włosy u kobiety żywe i w ogóle, że fajne, że długie, to robi piękne wrażenie, to jakby kobieta potrzebowała stanowienia bezpieczeństwa, coś takiego, żeby ten, że musi, że lepiej, to oczywiście lepiej się ubrać wtedy na łyso, prysznic krążeniowy, ewolucyjnie mówię, jakby było, nie? Że opieklenie w ogóle to prysznic czy coś, czy żeby w ogóle stanowić przetrwanie ewolucyjne, no to wtedy się wybiera ewolucyjnie przetrwanie, przetrwawczo, chrześcijańsko się wybiera, a nie mamienie bestii, że to fajnie iść w stronę oazy, jak śpiewał B.I. Jimmy, w stronę z Tupakiem, mniej więcej właśnie, że <clears throat> to w stronę oazy.